Dobrze. Jedziemy. Ja powoli. Ogólnie już jestem, mega się cieszę. I robię room tour. To jest taka szafka. Nie wiem, czy to jest jakieś naczynie i takie tam. Tu jest zlew, lodówka, śmietnik i gaz. Tutaj czajnik taki tam. To jest łóżko mojej siostry, to jest moja. Choć jedna pościel tu jest chyba moja, mi się wydaje. Tu jest kanapa, która się rozkłada i to jest kolejne łóżko. I tu jest tu telewizor. I tutaj są moje rzeczy, co moje... No i tak to wygląda. Przestawię to. Tutaj są takie rzeczy. O, i tu jest moja. I to. A to jest reszta. O, kurde, moją twarz było widać, to masz to. Kibel to jest prysznic. No i w sumie to tyle.
Jestem już malutko zdziwiona.
Tak? O matko, jakie to zimne!
Ale pola niedaleko.
Luka to przyjechała. Ogólnie już jestem w łóżku. Tak wstępnie wam oprowadziłam, może potem jeszcze bardziej. No, to jest moje łóżko, ja śpię na dole. Bo to jest odstęp, nie chcę po prostu spać na górze, co nie? Nie wiem, czy widać, patrzcie. Wszystkie odstęp, co nie? O, tam też jest taki odstęp. Nie wiem, czy widać, ale mam nadzieję, śpię tu. Tu mam ten i ogólnie mega się cieszę. I będziecie mieli wszystko pokazane. Mm. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego. Pa!